Mieli okazję zobaczyć, na co przeznaczyli pieniądze. Włodarze gmin powiatu słupeckiego na zaproszenie starosty zebrali się w nowej części słupeckiego szpitala. Przypomnijmy, że kilka lat temu wszystkie gminy w naszym powiecie oprócz Orchowa dobrowolnie dołożyły środki finansowe na wsparcie inwestycji, której budowa niedawno została oficjalnie zakończona. W jej trakcie pojawiło się wiele niespodziewanych problemów i komplikacji, których wcześniej nie przewidziano. Pod koniec ubiegłego roku szpital przekształcono też w jednoimienny, co spotkało się z bardzo negatywnym odbiorem społecznym. Niektórzy samorządowcy podkreślają, że zarówno rozbudowa, jak i przekształcenie szpitala to dobra decyzja.
Jak najbardziej i podniosłabym wtedy obydwie ręce. To jest lokal, który jest lokal, instytucja, która jest potrzebna w naszym powiecie i długo na nią czekaliśmy. Stary szpital spełnia swoją rolę, ale ta nowa część naprawdę, proszę Państwa, robi wrażenie. Wiedząc o tym, ilu pacjentów znalazło tutaj miejsce i mogło wyjść z COVID-u, to powiem, że dla mnie było to bardzo ważne, że tak się stało, ponieważ niejednokrotnie nasi mieszkańcy powiatu słupeckiego nie byli przewożeni do szpitala covidowego w Poznaniu, jeszcze do innych szpitali, tylko zostali tu na miejscu. I tak jak powiedział dzisiaj dyrektor Spachacz, my mogliśmy nawet pomóc w utrzymaniu tych pacjentów i w przesyłaniu im pewnych rzeczy, tu będąc na miejscu, czyli myślę tu o owocach, myślę o napojach, te rzeczy, które były potrzebne, na które szpital nie miał pieniędzy.
Są też tacy, którzy mają odmienne zdanie w tej kwestii.
Myślę, że to jest bardzo trudne pytanie, dlatego że z perspektywy czasu i pandemii, która się po drodze pojawiła, trudno odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie. Na pewno sama rozbudowa ma swój sens, natomiast pytanie o zakres. Ten zakres na pewno, kiedy nie ma SOR-u, jest bardzo wątpliwy i uważam, że tutaj na pewno ta inwestycja jest zbyt duża. I dzisiaj, kiedy wszyscy z nas zadają sobie pytanie, kiedy uruchomimy nową część szpitala dla pacjentów, to mamy dwie rzeczy po drodze. Pierwsze, kiedy szpital słupecki przestaje być szpitalem jednoimiennym, bo to dla nas jest największy problem, dla tej części niekowidowej społeczeństwa powiatu słupeckiego, gdzie mają się leczyć, Gniezno, Września, Konin, to wszystko wiąże się z czasem, z czasem dojazdu, a to dla chorych często jest najważniejszą rzeczą. I drugi element to to, czy tak bardzo rozbudowany szpital, obecny zarząd powiatu ma pomysł, jak go zagospodarować. Bo jeśli nie ma SOR-u, to pytanie, co w tej części szpitala ma być, jak ma to funkcjonować, bo jesteśmy przekonani, że będzie to generowało koszty. A więc odpowiadając na pytanie pana redaktora, powiem wprost, że szpital tak, sens rozbudowy tak, natomiast pytanie i ciągła wątpliwość co do zakresu i oczywiście pytanie zasadnicze, kiedy ukończymy, jeśli chodzi o wyposażenie i oddanie do użytkowania tej części nowej dla pacjentów.
To, że uruchomienie nowej części będzie wyzwaniem dla powiatu, podkreślał pełniący obowiązki dyrektora Rafał Spachacz.
Nie mnie jest oceniać przyjęte rozwiązania. Myślę, że tutaj jest wyzwanie polegające na doposażeniu obiektu, które będzie spełniał standardy, no i rozważnym podejściu do tego, dlatego że koszty generowane przez rozbudowany obiekt nie będą kompensowane dodatkowymi przychodami. Ale to jest ciekawe wyzwanie samorządowe i do dyskusji, dlatego że zawsze powtarzam, że równym, a nawet ważniejszym wydatkiem jest stworzenie infrastruktury, a przede wszystkim kapitału ludzkiego, zabezpieczenia kadr medycznych, jak budowa chodnika. Pytanie dla samorządu po prostu, na co stawiamy.
W przestrzeni publicznej pojawia się coraz więcej szczegółów dotyczących centralizacji i zmiany zarządców szpitali powiatowych. Zwolennikiem takiego rozwiązania nie jest starosta Jacek Bartkowiak.
No ja nie jestem wielkim entuzjastą centralizacji szpitali, ale też trudno powiedzieć, żebyśmy w tej chwili mieli już jasno przedstawioną koncepcję tej centralizacji. Z wywiadu pana ministra Niedzielskiego dla Gazety Prawnej sprzed kilku dni wynika, że są co najmniej trzy hipotetyczne możliwości rozwiązania tych kwestii przyszłości szpitali. Więc albo państwowa agencja, która będzie właścicielem, czy będzie pełnić takie funkcje właścicielskie dla szpitali powiatowych, albo marszałkowie województw, albo też powstanie spółek, w których większość udziału będzie miało państwo. Ale jaka będzie wtedy rola powiatów, jaka ich odpowiedzialność również materialna, to trudno nam dzisiaj to przewidzieć. Myślę, że na ten temat będą trwały jeszcze dyskusje i nic nie jest jeszcze przesądzone.
Rozbudowa spzoz kosztowała w sumie ponad 28 milionów złotych. Kolejnym wyzwaniem będzie wyposażenie obiektu.